Pogoda była gorąca, atmosfera również, atrakcje różnorodne, od bloku artystycznego na scenie po liczne stoiska z różnorodnymi atrakcjami, produktami i ofertami. Tak wyglądały 46. Dni Pabianic. W tym roku była to po raz pierwszy impreza łączona, plener miejsko-powiatowy.
Taki rok, który spowodował, że robimy razem imprezę. Początek roku, wiadomo, wybory, dużo się działo. No, nie daliśmy rady zrobić dwóch imprez, dlatego dwa samorządy się połączyły i mamy jedną wspólną imprezę dla mieszkańców Pabianic, ale nie tylko dla mieszkańców powiatu.
Święto miasta odbyło się po raz kolejny na polu golfowym A&A.
Bardzo się cieszymy, że po raz czwarty możemy gościć całe Pabianice na wyjątkowej imprezie. Czwarty rok z rzędu dopisuje nam świetna pogoda. Jak widzicie Państwo, goście również dopisują. Cieszymy się, że po raz czwarty gościmy Pabianice na terenie A&A Holding. Mamy nadzieję, że nie ostatni raz. Mamy nadzieję, że z roku na rok będziemy mieli jeszcze lepszych artystów i będziemy mogli przyciągać jeszcze więcej gości.
A jeśli już gwiazdy zostały wywołane, to należy o nich powiedzieć w pierwszej kolejności, bo jak wiadomo, na tego typu imprezach plenerowych artyści i ich muzyka jest najważniejsza dla publiczności. Jako pierwszy wystąpił zespół Leszcze.
No fantastyczny, fantastyczny koncert zespołu Leszcze z Maciejem Miecznikowskim. Przesympatyczni ludzie, porwali mimo tego upału ludzi do zabawy, mimo że pod sceną nie było nas zbyt wiele, ale no, ta temperatura była tak duża, że ludzie się pochowali troszeczkę w cień. I dzięki temu, że tutaj jest trochę drzew i trochę cienia, więc można było uczestniczyć w tym koncercie.
Wokalista nie tylko ujmuje głosem, ale i też ogromnym poczuciem humoru, o czym można było się przekonać między wykonywanymi piosenkami. Zespół, jak usłyszeliśmy, za rok będzie świętował swoje 25-lecie istnienia. Kolejna gwiazda to już ulubienica młodszego pokolenia.
Bardzo dobrze się bawimy, super jest, naprawdę. Czekamy na Lanberry na pewno, więc będzie fajnie, będzie się działo.
Znacie jej utwory?
Znam niektóre, tak.
Tak. A tytuły na przykład podacie jakieś?
Dzięki, że jesteś na przykład.
I pierwsze miejsce zajęła Która wycisnęła 39.
A zanucicie coś może?
No tak troszeczkę.
Koncert Lanberry wraz z zespołem był bardzo energiczny, co zapewne zadowoliło jej fanów. A czy tak było z idolami trzeciej gwiazdy?
Myślę, że najważniejsze i najbardziej spektakularny występ przed nami, bowiem o 21:00 będziemy gościć na scenie zespół Kult z Kazikiem Staszewskim.
Który ma korzenie pabianickie, więc jest to dla nas duże wydarzenie.
Publiczność, jaka zgromadziła się zarówno przed sceną, jak i na polu golfowym podczas występu zespołu, zapewne świadczyła o zainteresowaniu tą gwiazdą. I tutaj należy głośno powiedzieć, koncert Kazika, który przez cały występ przemierzał scenę od lewa do prawa i z powrotem, trwał aż 2,5 godziny, plus 20 minut proszonego od wielbicieli bisu. Zapewne ten koncert zapisze się na kartach historii święta naszego miasta jako jeden z najdłuższych.
Te burze włosów każdy zna przy ustach dłoni, piękny gest tak to Celina, Celina, Celina jest. Jak hejnał brzmi śpiew, gdy całe miasto śpi, nie wytrzeźwiały z soboty balet, trwa już 4 dni. Liście woli się w piorunach klipsów na potłuczonym szkle. Łąka na niebie się kończy, tańczę, tańczę na słońcu. Słowo, na które czekałem, ma do swoich już końcu. Tańczę, ja tańczę na łące, przecież słonka to słońce. Mądry świat został stworzony, dzięki za to ci ojcze.
Zdecydowanie krótsze wejścia na scenę mieli inni, czyli nasi lokalni artyści na co dzień związani z miastem i Miejskim Ośrodkiem Kultury, którzy przed pabianicką publicznością mogli zaprezentować to, co robią i kochają. Był to zespół gitarzyści po czterdziestce, z którym wyjątkowo z powodu nieobecności wokalistki Pauliny Suchcickiej gościnnie wystąpił Łukasz Badowski. Oprócz muzyki pop, rock był też rap i tutaj już obowiązkowo na scenie pojawili się raperzy w ramach kolejnej edycji Rap Lokal Pabianice. Ich występ był zarazem planem zdjęciowym klipu, który ma promować finał ich tegorocznej akcji. Zaśpiewała również 17-letnia Jagoda Śpionek, zdobywczyni 20. jubileuszowego tytułu Idolka w konkursie piosenki organizowanym przez Młodzieżowy Dom Kultury. Nastolatka wykonała utwór Whitney Houston I Have Nothing. Ale nie tylko muzyka popłynęła ze sceny. Publiczność mogła również nacieszyć swoje oczy pięknymi, kolorowymi widokami, a to za sprawą pokazu kolekcji Flower People, Ludzie Kwiaty, autorstwa artysty plastyka, reżysera i kostiumologa z MOK-u Andrzeja Cieślika. Prezentacja ta to dowód na to, że człowiek i natura współgrają ze sobą, tworząc piękno. Oklaskiwano również panie ze strefy ruchu, które zaprezentowały swoje umiejętności taneczno-choreograficzne. Imprezę na polu golfowym poprowadził jak zawsze dowcipny Robert Rozmus. Perfekcyjnie przygotowany, nie tylko zapowiadał, ale i sam zaśpiewał i bawił publiczność dowcipami. No ale jak wiadomo, nie samymi występami scenicznymi święto miasta stoi. Na zielonym terenie A&A wyrosło mnóstwo stoisk z różnymi atrakcjami.
Prezentują się nie tylko lokalni przedsiębiorcy, ale również fundacje, stowarzyszenia. Mieliśmy przepiękny pokaz posłuszeństwa psów połączony ze zbiórką karmy. Każdy mógł się przebadać na stoisku Adamedu, PCM-u. Były konsultacje z dietetykami, z pielęgniarkami. Można było Przyprowadzić dzieci do takich placyków, gdzie były prowadzone animacje, malowanie buzi, plecenie warkoczyków. Naprawdę było tego mnóstwo.
Jak co roku mamy tę ogromną przyjemność być jedną z, że tak powiem, atrakcji <laughs> dzisiejszego wspaniałego pikniku. Wśród spotkań kulturalnych, rozrywkowych jest też czas na, no właśnie, profilaktykę.
We wspomnianej strefie zdrowia można było skorzystać z bardzo istotnych badań spirometrycznego, lipidogramu oraz ciśnienia krwi i glikemii. A po badaniach już na spokojnie, bez stresu można było na przykład obejrzeć ciekawe wystawy, czy to fotograficzne, czy też rzeźby, jak również skosztować domowych wypieków. Ale na tym nie koniec. Świętować można było nie tylko na lądzie, ale i też w powietrzu. Dzięki przelotowi Robinsonem R44, lekkim popularnym śmigłowcem na świecie, można było zobaczyć Pabianice z lotu ptaka. Atrakcja szkoły Heli Solution, mimo iż płatna, cieszyła się dużym powodzeniem. To teraz już wracamy na ziemię i zachęcamy do obejrzenia programów poświęconych 46. Dniom Pabianic. Różnorodne atrakcje artystyczno-rozrywkowe organizatorzy zapewnili również w pasażu Centrum Handlowego Tkalnia. Tam na małej scenie już od godziny 11 dużo się działo.
Zawsze staramy się z Miejskim Ośrodkiem Kultury zorganizować jak najwięcej atrakcji dla naszych gości. Od początku założeniem właścicieli było, że Tkalnia ma tworzyć jakby nowe centrum Pabianic. Tak? Chcieliśmy, żeby ta scena pracowała, żyła, gościła artystów od najmłodszych do najstarszych i tak się właśnie dzisiaj działo, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Przede wszystkim czas spędzony w tym miejscu umilały występy głównie uczestników zajęć sekcji artystycznych Miejskiego Ośrodka Kultury. Był jak zawsze energiczny i energetyczny pokaz taneczny formacji Jump Style w wykonaniu podopiecznych instruktora Filipa Cybulskiego. Radosne, znane przeboje śpiewała Agnieszka Włodarek, wokalistka i aktorka z grupy teatralnej Spektrum. Z repertuarem ludowym wystąpił zespół Spotkanie z piosenką Kwiatostanki na czele z jego założycielką Elżbietą Ciempką. Natomiast wisienką na torcie była muzyka podwórkowa, oczywiście w wykonaniu kapeli Dobrzanie prowadzonej przez Artura Modrzejewskiego. Ponadto oprócz artystów z MOK-u na scenie pojawili się inni. Były to dziecięce i młodzieżowe formacje taneczne ze strefy ruchu. Zaśpiewała też uczennica pierwszego liceum ogólnokształcącego Maria Drabikowska z zespołu Cas The Shadow oraz Lucyna Mróz-Cieślik, uczestniczka takich programów jak The Voice of Senior, Szansa na sukces czy Jaka to melodia. Oprócz śpiewająco-tanecznych atrakcji były też zajęcia plastyczne i tutaj artysta plastyk z MOK-u Andrzej Cieślik zaprosił na ekologiczne warsztaty Zielone Pabianice.
Zależało nam na tym, żeby pokazać ludziom, jak ważna jest natura. Jak chcielibyśmy, żeby te Pabianice, które i tak są zielone, żeby w nich było więcej ptaków, więcej motyli, żeby ludzie poczuli się nie tyle jak na wczasach, tylko żeby naprawdę poczuli tą zieleń, tą naturę, zadbali o wodę, o powietrze. I myślę, że dzieciaki, młodzież to oddała w kolorach różowych, bo niektóre osoby tak widzą Pabianice i to jest optymistyczne. Jestem z tych warsztatów bardzo zadowolony. Myślę, że cel został osiągnięty.
Jak usłyszeliśmy, efekty warsztatów, czyli kolorowe formy przestrzenne, będzie można oglądać w holu MOK-u. Niewątpliwie dużym zainteresowaniem cieszyła się zorganizowana po raz pierwszy na święcie miasta gra terenowa.
W grze wzięło udział ponad 500 osób. Rzeczywiście był to kulturalny tramwaj Pabianic. Wszyscy, którzy ukończyli tę grę, dostali nagrody. Ogólne zadowolenie, bardzo ciekawa, pierwszy raz taka inicjatywa podjęta przez Teatr dla Niepoznaki. Myślę, że zostanie już na stałe w naszym repertuarze.
Gra swój początek miała w tkalni, gdzie każdy gracz pobrał migawkę, a następnie szukał tzw. przystanków, na których były do wykonania różne zadania.
Jest żabowa, czyli przystanek Bulwary, gdzie w basenie z sadzawką trzeba wyłowić żaby. Jest przystanek Gubałówka tutaj za mną, na którym trzeba wypić eliksir, ponieważ na dnie kubka mamy ukryty kod i z tym kodem trzeba znaleźć kolejnego naszego uczestnika grającego pana walizkowego, który otworzy walizkę dopiero w momencie, kiedy przyjdziemy z prawidłowym kodem. Jest również kanar, który kontroluje bilety i zadaje pytania dotyczące naszego miasta i wszystkiego, co się z tym kojarzy. Mamy również pabianico, czyli pudełka, w których nurkujemy rękoma i musimy dotykiem zgadnąć, co jest tam ukryte. Mamy również tramwaj rowerowy, czyli rowerek, gdzie trzeba przejechać dany odcinek, ale druga osoba, z racji tego, że dzisiaj jest Narodowy Dzień Czytania, czyta w tym momencie kawałek książki. Mamy też zadanie popcornowe, czyli na odcinku między polem golfowym a tkalnią trzeba znaleźć osoby ze złotym wózkiem i w wielkim zbiorniku popcornu wylosować chociaż jedną kolorową prażynkę.
Po wykonaniu zadań na wszystkich 7 przystankach gracz otrzymywał stempelki. Zebranie kompletu na migawce uprawniało do otrzymania nagrody. Ponadto atrakcje dla dzieci w formie wspólnej zabawy, konkursów czy eksperymentów zapewniło również ABC Centrum Logopedii i Rozwoju Terapii, jak również szkoła językowa Planet English. Na zewnątrz natomiast na parkingu Centrum Handlowego Tkalnia stanęło duże, wesołe miasteczko z różnorodnymi atrakcjami. Na reportaż z tego, co działo się w pasażu, jak i na parkingu Centrum Handlowego Tkalnia, zapraszamy do programu Puls Miasta.
Tegoroczne 46. Dni Pabianic swoją inaugurację miały nie na scenie na polu golfowym A&A, a nieopodal mostu na Dobrzynce na ulicy Zamkowej. Nie bez powodu. To właśnie w tym miejscu odsłonięto pamiątkową tabliczkę z nazwą mostu imienia Karola Nicze. Uchwałę o nadaniu mostowi imienia wybitnego pabianickiego pianisty, o które wnioskowało Towarzystwo imienia Karola Nicze, przegłosowali radni miejscy pod koniec poprzedniej kadencji.
Od wielu lat staraliśmy się o... i były różne propozycje. Natomiast ta propozycja wydaje się najbardziej rozsądna, bo jest zupełnie bezkonfliktowa. Ma to charakter miejski i w miejscu takim, które jest naprawdę miejscem kultury pabianickiej, bo jakbyśmy, gdzie spojrzymy w którąkolwiek stronę, to są to piękne miejsca, pięknie zagospodarowane, naprawdę jest się czym pochwalić i wreszcie my, Pabianice, wzorem Pragi mamy swój most Karola.
Odsłonięcie pamiątkowej tabliczki poprzedziły oficjalne wystąpienia.
Ta chwila jest dla nas bardzo ważna z wielu powodów. Jesteśmy tutaj przede wszystkim dlatego, aby uczcić wybitnego pianistę, muzyka, laureata 8. Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina w Warszawie, ale również po to, aby upowszechniać i promować kulturę muzyczną, wybitną młodzież i wyjątkowych artystów. Karol Nicze wybitnym muzykiem przecież był, cenionym za swoją wrażliwość, za swoją interpretację oraz głębokie rozumienie muzyki Chopina.
Tabliczkę odsłonili wspólnie syn Karola Nicze Adam i wnuczek Karol oraz prezes Towarzystwa Muzycznego imienia Karola Nicze Hieronim Ratajski i wiceprezydent Aleksandra Jarmakowska-Jasiczek. Uroczystość uświetnił występ zespołu Sweet and Hot Jazz Band, w którego składzie zagrali również muzycy, koledzy Karola Nicze, którzy wraz z nim koncertowali na scenach całego świata. Tuż po uroczystości przy moście imienia Karola Nicze w Miejskim Ośrodku Kultury odbył się recital pianisty Pawła Kowalskiego. Artysta występował w prestiżowych filharmoniach świata, a w MOK-u, jak zapowiedział, zapraszając na koncert prezes towarzystwa Hieronim Ratajski, przyjechał do Pabianic z szerokim repertuarem, od Chopina po Kilara, od romantyzmu po impresjonizm i współczesne utwory.
Od niemal miesiąca pabianiczanie mają dostęp do zrewitalizowanego placu Starego Rynku, choć drobne prace jeszcze są prowadzone, jak na przykład dosadzenia krzewów w ruchomych skrzyniach. Na montaż czekają też kamery monitoringu. Władze Pabianic zapowiadają w październiku uroczyste i oficjalne oddanie obiektu do użytkowania. W minionym tygodniu otwarto oferty z przetargu na bieżące utrzymanie placu Stary Rynek. Miasto przeznaczyło na ten cel 120 tysięcy złotych. Oferentów było trzech, wszyscy zaproponowali za wykonanie zadania niższe kwoty. Firma z Bełchatowa nieco ponad 119 tysięcy złotych, spółka z Poznania 113 916 złotych, a spółka z Piotrkowa 90 tysięcy złotych. Teraz oferty zostaną poddane analizie. Wyłoniony wykonawca będzie miał spory zakres prac związanych z bieżącym utrzymaniem czystości i porządku oraz pielęgnacją zieleni i utrzymaniem elementów małej architektury na terenie placu Stary Rynek. Zadania stałe zawarto w 7 zakresach. Są to utrzymanie części utwardzonych i tu w zapisie pojawia się m.in. omiatanie, bieżące odchwaszczanie mechaniczne, odśnieżanie i usuwanie śliskości. Kolejne zadania to opróżnianie koszy na odpady, porządkowanie terenu, koszenie, utrzymanie zieleni, wygrabianie liści, utrzymanie toalety i elementów małej architektury. Poza tym w zapisie realizacji umowy znalazły się zadania interwencyjne, sprzątanie na wezwanie i sprzątanie po nawałnicach i wichurach. Oferent, który zostanie wybrany, wymienione prace będzie realizował do końca stycznia 2025 roku. W minioną sobotę pole golfowe Arkadia tętniło życiem kulturalno-rozrywkowym podczas Dni Pabianic, a już w najbliższy weekend pojawią się na nim pasjonaci golfa.
Chciałem zaprosić wszystkich golfistów i nie tylko na 27. Mistrzostwa Miasta Łodzi i Województwa Łódzkiego. 14-15 września widzimy się na polu Arkadia w Pabianicach. Wszystkie informacje dotyczące tego wydarzenia będzie mogli Państwo zobaczyć na stronach facebookowych klubu A&A.
Turniej będzie rozgrywany w różnych formatach. Szczegóły można znaleźć na stronie internetowej aagolfclub.pl. Zagraj z nami i wpisz się w historię łódzkiego golfa, zachęcają organizatorzy, zapraszając szczególnie wszystkich golfistów z Łodzi i ziemi łódzkiej.